Dobry dzieci, ja przyszłam tak spontanicznie, żeby zapytać was bez przygotowania, bez uprzedzenia, co po przyjściu z przedszkola podobało się w waszej szkole, w tej szkole? Co się wam podoba najbardziej? Kto chce, to oczywiście może tu udzielić nam odpowiedzi.
To, że mamy czas na zabawy i też się dużo uczymy.
Pięknie. Ktoś jeszcze chciałby coś powiedzieć? O może chłopiec?
Świetlica.
Świetlica jest najlepsza, tak? To już słyszałam takie opinie. Proszę, a ty?
Miła nauczycielka.
A oczywiście, nie tylko jedna, ale pewnie jest ich więcej. O, tutaj ktoś się zgłasza.
E, że jest mało pracy domowej.
Że jest mało pracy domowej, ale pewnie intensywnie pracujecie w szkole.
E, no, czasami tak.
Czasami tak. No, na pewno równowaga jest e, uzasadniona, tak?
Mogłem poznać nowych kolegów.
Że poznałeś nowych kolegów, super. A u ciebie co najbardziej pasowało po przyjściu z przedszkola?
Że można było ćwiczyć na W F-ie.
A, czyli lubisz intensywne ćwiczenia, tak? No fajnie. Tu jeszcze ktoś?
Że, że dowiadywaliśmy się o nowych rzeczach.
Tak?
Bardzo fajne było na przykład, jak składaliśmy origami.
Czyli lubisz uczyć się czegoś nowego, tak? A nauczyłeś babcię, tatę, mamę? E, no trzeba. Bardzo wam dziękuję. A jeszcze tutaj jakaś jest dziewczynka.
Bardzo lubię, jak mamy plastykę.
Tak? Masz uzdolnienia? Czy okazało się, że masz uzdolnienia, tak? No to super.
Ja bardzo lubię, jak wychodzimy na dwór.
Bo świeże powietrze to podstawa, prawda? To bardzo dziękuję. A jeszcze ktoś coś.
Jak robiliśmy sałatkę owocową.
Tak jest. Czyli umiejętność y, uczenia się rzeczy przydatnych w życiu, tak? Takich, żeby można później pomóc w domu, tak?
Że można ten, jest czas, żeby się pobawić z koleżankami albo poznać nowe koleżanki.
Tak, super. Bardzo dziękuję w takim razie. Yy, bye, bye.
Bye bye. Bye bye.
Jakież miłe to są dzieci. Bo od miłej pani nauczyciel. Dzień dobry w takim razie, klasa trzecia, C. B. E, no widzicie, bez przygotowania. A więc e, chciałabym spontanicznie i bez wcześniejszego uprzedzenia was zadać takie pytanie. Pamiętacie pewnie sprzed trzech lat, jak przyszliście tutaj do szkoły, prawda? Była ogromna zmiana, ale na pewno były rzeczy, które wam się podobały. Chciałabym się dowiedzieć, co wam się w szkole, w klasach jeden trzy Podoba bądź podobało? Najbardziej. Oczywiście kto chce powiedzieć, to e, podnosi rączkę. O, to może po kolei? Najpierw ty.
Że nauczyciele są bardzo mili i pomagają, jak czegoś nie wie, i można liczyć na pomoc wszystkich.
No, taka jest zasada, że wszyscy nasi nauczyciele e, są pomocni. Od tego jesteśmy, tak? Poczekaj, najpierw ten kolega.
Że w tej szkole są fajni, fajni koledzy.
Tak, bardzo e, słuszna uwaga. Fajne dzieci przychodzą do naszej szkoły i zapraszamy wszystkich innych. O, tu kolega się zgłaszał.
No, że jeszcze jest świetlica i tam się y, nami pań, pań, i tam pani nam się opiekuje, y, wychodzimy czasem na dwór i na salę na przykład.
Czyli jest to jakaś rozrywka, tak? Po lekcjach intensywnych, mniej lub bardziej. O, i tu kolega się zgłasza, proszę.
Ja najbardziej lubię wycieczki.
E, gdzie te wycieczki?
No, na przykład do kopalni. No, du- i wszędzie.
Wszędzie. Aby ze szkoły wyjść? <laughs> Tak? Nie, no na pewno wycieczki to są, to są momenty, kiedy dzieci zapamiętują na całe życie, prawda? Nawet jak kończą szkołę. Ktoś jeszcze? Coś? O, tutaj taki przystojniak.
Że pań, pani, że panie uczą nas i opiekują się nami.
I czujesz się zaopiekowany? Nie ma problemów? Nikt cię nie przyatakował? No to bardzo dobrze. To się cieszymy. E, dziękuję bardzo e, przemiłej pani Balbinie, że pozwoliła nam tutaj zrobić trochę zamieszania. E, do widzenia. W klasie chyba jakiejś pierwszej.
No jaka klasa?
Pierwszej A.
Ale ładnie powiedz.
Pierwszej A.
Pierwszej A.
Tak, i widzę was po raz pierwszy tutaj w sali e, i mam takie pytanie. Bez przygotowania i spontanicznie. Niedawno przyszliście z przedszkola, tak? Czyli ogromna zmiana. Ale czy była to zmiana na gorsze? Nie. Super, no to chciałabym usłyszeć, co wam się podoba w naszej szkole, żeby zachęcić inne malutkie dzieci z przedszkoli okolicznych, żeby do nas przychodziły i się z nami uczyły. Proszę. O, to zaczniemy od dziewczynki.
Że się więcej uczymy.
Że się więcej uczycie. Bardzo fajnie. E, od tego jest szkoła.
Lepsze obiady.
Lepsze obiady niż w przedszkolu? No to musimy powiedzieć pani Ilonce, Grażynce, pani Beatce na kuchni i pani Dorotce.
Fajne wiersze.
Fajne co?
Fajne wiersze.
Fajne wiersze.
No tak. Wiersze służą do poprawiania pamięci. Tak jest.
Fajne panie.
Fajne panie. Które panie są fajne?
Na przykład co my teraz mamy i...
No to jak?
E, czyli ta pani, tak? Pani Mar- Marta? Tak? Słucham?
To, że się uczymy pisać.
Bardzo dobrze. Trzeba rączkę ćwiczyć.
Fajne automaty.
Które automaty? Takie jednorękie?
Nie.
Jak w kasynach? Jakie maszyny są fajne?
Co tam można?
Eee, z jedzeniem.
Z jedzeniem. No tak, jest to jakaś alternatywa, jeśli ktoś nie lubi e, smacznych i zdrowych obiadków na naszej świetlicy. Proszę.
Są y, fajne zabawy.
Zabawy gdzie? Na lekcjach, na przerwach, po lekcjach?
Na W F-ie.
No.
No, na W F-ie na przykład, tak.
Y,
Na lekcji też się nieraz bawimy, tak.
No rozumiem, że ogólnie wszystkie zabawy, które są wykonywane w szkole, ci się podobają.
bo mamy najfajniejszą panią.
Ale zgadzam się, ale to samo powiem w sali obok.
No, Natalia.
<laughs> Jeszcze raz?
Bo fajne rzeczy rysujemy.
Dobrze, czyli ćwiczycie się, ćwiczycie rączki.
Fajna świetlica.
Fajna świetlica, to już któryś kolejny raz słyszę e, pochwałę świetlicy, zgadzam się w pełnej rozciągłości.
Tak. No, Leoś.
Fajne lekcje.
Leoś.
Fajne lekcje, czyli nie nudzisz się. No i właśnie o to chodzi.
Uczenie się czytać.
Pięknie. A czytasz już czasami coś w domu samodzielnie? To pierwsza klasa, no to już brawo, naprawdę. Czyli teraz możesz mamę uspać i poczytać jej coś do snu. Nie? Zrewanżować się za y, dawne lata. A co u ciebie, kochanie? Co się podoba w szkole?
Więcej wiesz rzeczy.
Jeszcze raz, dwie rzeczy. Mhm.
Więcej wiesz rzeczy.
Więcej wiesz rzeczy.
A, więcej wiesz rzeczy.
Czyli jesteśmy coraz
Lżejsi.
Rzeczy.
Tak, bardzo dobrze.
mądrzejsi, tak? Mamy mądre
Im więcej się nauczymy za młodu, tym będziemy mądrzejsi, e, no, w dorosłym życiu na starość.
Fajny dyrektor i dyrektor.
Tak, tak. To na pewno się ucieszą, jak to zobaczą, usłyszą.
Fajne zabawki na świetlicy.
Fajne zabawki na świetlicy. Tutaj też pewnie jakieś zabawki macie gdzieś schowane, ale na pewno już y, zabawa w wolnym czasie, a w klasie to bardziej jest nauka poprzez zabawę, tak?
No, mamy mało.
Niekoniecznie zabawki.
Fajni przyjaciele.
Fajni przyjaciele. Bardzo się cieszę, że y, udało wam się w takim gronie tutaj y, się zebrać.
Fajne panie ogólnie w całej szkole.
No to fajnie. Panie się uśmiechają i starają się, żebyście nie bali się nowych wyzwań, tak? Nowego miejsca. Co, koteczku?
Fajna biblioteka.
Fajna biblioteka. Bywasz tam czasami?
Dobrze. Biblioteka też organizuje różne e, imprezy, seanse filmowe, konkursy. Co, koteczku?
Fajnie jest na dworze.
Fajnie jest na dworze. Mamy fajną okolicę, prawda? I mamy blisko e, plac zabaw i kadzielnia i stadion. Naprawdę jest dużo możliwości.
Fajne bale karnawałowe.
A, na razie jeden przeżyłaś. I podobało się, tak? Super.
Fajnych kolegów i koleżanki.
Tak. Jeszcze ktoś coś chce. Czyli dużo tych dobrych rzeczy o naszej szkole można powiedzieć.
Faj, fajne konkursy są.
Fajne konkursy. Wygrałeś jakiś?
No sportowy, jak to nie?
Jeszcze nie. A.
Sportowe.
Złoty medal żeśmy dostali.
No to brawo.
Jeszcze puchar.
To brawo.
No i jeszcze puchar.
Tak, ale czasami w konkursach dobrze jest wystartować, a niekoniecznie wygrać, tak, bo w ten sposób też zdobywamy doświadczenia y, i uczymy się pewnych
Tak. A Maćku,
Fajne nauczycielki na
rzeczy.
przecież w poetyckim
świetlicy.
Tak.
konkursie brałeś udział, zdobyłeś nagrodę z Natalką. Wiersz pisałeś. No, ty zapomniałeś.
A, zapomniałeś! Czyli to ten jest kolega, który wygrał e, z Natalką konkurs e, Mały Pisarz.
No. I Natalka, tak, tak, tak. O, dokładnie, dokładnie.
Wczoraj robiłam o tym film, ale nie miałam jego zdjęcia.
O, dokładnie. No, to już masz.
Proszę, to jest mały pisarz!
Pomachaj, pomachaj.
Brawo! Oklaski!
I druga Nataleczka.
Nataleczkę to już mamy film. Także dziękuję wam bardzo. No i proszę powiedzieć, czy ja was uprzedzałam, że przyjdę i zadam to pytanie? Nie. Bo tak się nie robi, bo nasza telewizja tu szkolna nie jest fejkowa.
O, wczoraj jeszcze, wczoraj jeszcze żeśmy wyłonili mistrza z matematyki. Pomacha mistrz. Złoty medal.
A, to mi mistrzyni.
Akurat jakbyś była wczoraj, złoty medal żeśmy wieszali na ścianie.
No to jak będziemy robić lutowe, e, to chętnie skorzystam ze zdjęć.
A, no dobrze.
To do widzenia wam.
Do widzenia.
Do widzenia. I zapraszamy.
Zapraszam. Dzień dobry, klaso pierwsza B, pierwsza B. E, czy ja byłam tu wcześniej i mówiłam, że przyjdę i zadam wam te pytania?
Nie.
Nie. Otóż przyszłam zapytać, jak się czujecie w tej szkole po przyjściu, po przyjściu z przedszkola niedawno co, prawda?
Moim zdaniem jest lepiej niż w przedszkolu.
O, proszę, jeszcze raz do mikrofonu.
Moim zdaniem jest lepiej niż w przedszkolu.
No ja muszę, ja muszę tutaj dostać konkretne informacje. Co jest lepsze niż w przedszkolu?
Szkoła!
Szkoła, wiadomo, czyli są dobre strony przedszkola, są dobre strony szkoły, żeby nam się tutaj e, panie nauczycielki z przedszkola nie obraziły.
Prawda? W przedszkolu było też pewnie fajnie.
Tak.
No. A teraz jesteście w szkole, jesteście starsi, czyli proszę mi powiedzieć, co wam się podoba?
Szkoła.
Szkoła ogólnie, jako budynek czy jako miejsce y, aktywności różnych?
Nie. Nie.
Miejsce, tak? Co lubicie w szkole? Robić konkretnie.
Świetlice!
Świetlice, co jeszcze? Klocki. Klocki. Klocki takie e, jakieś e, specjalne?
Korbo. Korbo.
Korbo, no to ja za młodu takich klocków nie miałam, to e, na pewno fajna zabawa.
Stołówkę.
A u ciebie?
Obiady.
Obiady. Słyszałam właśnie, że obiady są bardzo smaczne i zdrowe, tak? A u ciebie jaka jest odpowiedź? Co ci się najbardziej w szkole podoba?
Piłka.
Piłka. Jaka piłka?
Nożna.
Nożna, że można ją tre...
Nować.
trenować. Tak jest. Nowe grupy S K S-owe zostają e, utworzone w naszej szkole, także e, sportowców zapraszamy.
Chodzimy do kina.
I wam się to podoba.
Tak. Tak.
A za darmo to kino? Nie. <laughs> Ale fajnie, że oprócz nauki są inne aktywności, którymi e, się można cieszyć, prawda?
Albo jakieś wycieczki.
Wycieczki. No to bardzo się cieszę i żegnam się czule. Pomachajcie. Uuu. Klasa trzecia C. E, przyszłam tutaj, żeby zadać wam jedno zasadnicze pytanie. Spodziewamy się gości e, e, małych z przedszkola, którzy być może będą chodzić do naszej szkoły, tak? I chciałabym usłyszeć od was, czy jest coś, co wam się bardzo w naszej szkole podoba, no po przyjściu trzy lata temu z przedszkola do szkoły. Jest coś takiego? Świetlica. Co jeszcze?
Sala gimnastyczna.
Sala gimnastyczna. Dziewczynki?
Kolegi i koleżanki.
Koledzy i koleżanki.
Dużo
Ktoś jeszcze chce powiedzieć? Rączka w górę.
dodatkowych lekcji. Jadalnia.
Jeszcze raz?
Dużo różnych dodatkowych lekcji.
Dużo dodatkowych lekcji, gdzie można, e, rozumiem, rozwijać swoje talenty, tak? Zdolności. Coś jeszcze? Poczekaj, poczekaj.
Jadalnia.
Jadalnia. A co na tej jadalni jest?
Je się.
Je się. Co się je?
Obiad.
Jaki obiad?
Smaczny.
Smaczny. I, i o to chodzi. Bardzo dziękuję.
Lubię tu chodzić, ale sala nie będzie mi się najbardziej podobać.
Tak, bardzo.
Czyli tyle rzeczy ci się podoba, że nawet nie umiesz nazwać? Tak?
No. Lubię spędzać na przykład, lubię się fajnie bawić na przykład z skakankami, które są tutaj na świetlicy z, z koleżankami.
Aha. No i, i brawo ty. A ty?
Ja bardzo lubię chodzić tu Szkoły i bardzo bawić się z dziećmi.
No i brawo. Nie jest tak jak nudno jak w, jak w domu, tak? A wy, panienki?
Nam najbardziej się podoba w tej szkole, że yy, no wszystko nam się podoba w tej szkole. Nie ma czegoś tak. Mm, wszystko. Nie ma. Fajnie jest.
No i wystarczy na razie. Dziękuję bardzo.
A mi się jeszcze podoba, bo są fajne na przykład pyszne obiady też. I miłe panie.
A, no i tak, to prawda. Miłe panie, miłe panie na kuchni czy miłe panie na świetlicy?
Wszystkie panie.
Wszystkie panie, no proszę, to sama reklama chodząca, ale w zasadzie siedząca i układająca puzzle.